Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Bierzemy się za szalunki, tak jak mówiłem ostatnio. Szwagier tam docina. Ja biorę się za zbrojenie. Zaraz powrzucamy, pospinamy do kupy, pozabezpieczamy. Nadproża są, wszystko jest. Co najważniejsze zostało zrobione. Przede wszystkim te ściany musieliśmy wyprowadzić, bo były bardzo krzywe. Za chwilę najwyżej wam pokażę na poziomicy, jak wyszło. Tylko muszę zobaczyć, która to strona, chyba ta obok. Dobra. To jest bodajże pięciometrowa, niecała pięciometrowa, bo tu jest niecałe trzydzieści pięć metrów budynek. Tu jest chyba trzydzieści jeden. Inwestor zrobił sobie mniejszy. Taki chciał, taki sobie zrobił. Ogólnie budynki są do trzydziestu pięciu. Nie muszą być równe trzydzieści pięć. Dobra. Jest. Jest oko. Mieliśmy trochę zabawy z tym materiałem, bo jest bardzo krzywy. Pokazywaliśmy wam w ostatnim, w ostatnim odcinku, ale daliśmy sobie radę. <laughs> Tak jeszcze nie było.
Co? Za bardzo. Na prosto. Drugą jeszcze trochę. Jeszcze dawaj. Dobra i stój.
Jak busa przepchniesz. <laughs> No to jest szwagier. Nie, no tak mocno teraz zrobiłeś. Drugie podejście, bo nie widziałem. Tu się tym ustawia, ale nikt nie przeczytał instrukcji. To powiedzmy, że... Powiedzmy, że tak. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, gnij. Że dobrze busa tam postawi.
Dobra. Jeszcze? To mi się wydawało, że jest po to, żeby podchodziło podtąd, ale jak zginasz, zobacz, no. Weźmiesz sobie tak.
No coś to kurwa jest.
Weźmiesz sobie tak, no to jak to dostaję? Albo drugi. Albo do tego, bo tu są kilka rodzajów. Może do tego. Bo jak dajesz do tego. A, w dupie to. Jeden na przymiar i... No, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, niech widzą, że jest para w łapie, dobra. Teraz na wsi będą się bać. <laughs>
To jest chujowo, bo powinno być wyżej.
Co, że tu? Czas to jakąś deskę.
No jakiś stół, a nie.
No to trzeba wziąć jakieś O S B. Na trawie, ale buta może się zaprzeć.
Chyba nie mocno.
Czekaj jeszcze. O, mrowisko. O, tam jest jedno. Przez przypadek wdepnąłem, to powiem ci, wyzywałem, nie? Dobra. Ładny kącik wychodzi. dziewięćdziesiąt stopni. No.
Nie ma chyba jeszcze.
Co nie ma? Czy ten?
No.
Nie wiem, możemy dogiąć jak mi się wydaje, że jest dobry. I co? <laughs> Poziomicę wokół?
Za tobą jest.
Aha. Czekaj, czekaj, czekaj. Bo te deski to ważą więcej niż ty i ja. Trzymaj. Jeszcze, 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 dobra. Dobra.
Powiem ci, że ciutkę w dół. No nic nie poszło.
Jak to nie poszło, jak po ręce poczułem.
Jeszcze. Jeszcze. Jeszcze.
Jak to jeszcze?
Pójdź całkiem.
Nie no, co ty żartujesz? Tyle?
O, coś.
Jest, dobrze.
W okowach.
No ten wieniec będzie ciekawie wyglądał. Bo wszystkie deski, jakie tu mieliśmy naszykowane do zbijania tego wieńca, są różnych wielkości.
Dlatego będzie wyglądał tak dosyć, no...
Zajebiście.
Ciężko estetycznie to nazwać, ale będzie wyglądał inaczej niż do tej pory widzieliście, bo tu jest na przykład warga dwa milimetry, tu jest warga, tu jest warga, tu w ogóle jest, ale
Będzie oryginalny po prostu.
takiego jeszcze nie widzieliście, więc na pewno zobaczycie, troszkę inny. Yy, no, uroki desek, tak? Na dzień dzisiejszy są takie ceny O S B, że każdy wykorzystuje to, co jest w domu. Szafy, meble, łóżko, materac, <laughs> rower z dynamem.
Rower.
Wszystko się wykorzystuje, żeby oszczędzić. A deski podobno siedemset złotych chłopak zapłacił za, cało, za całość tutaj, a jest na... Jest bardzo dużo tego. Na dwa wieńce powiedzmy, za siedemset złotych, a jakby kupował O S B, to by dał cztery prawie tysiące. Poszło w panca? Trochę za długie te wkręty, ale... Powiem ci tak, jak opije się to wszystko wody. <laughs> Mam, mam skończyć?
Ja tego robić nie będę.
Może nie będę kończył, ale jak opiją się deski wody, to ja bym nie chciał ich ściągać. Jak już teraz ważą naprawdę, naprawdę dużo.
dwadzieścia pięć czy?
Zrobimy trochę inaczej. Dobra.
Chyba nie.
Co, co to, to nie. Tak miało być. Mhm. Dobra. Moja tam gdzieś została wkrętarka. A co to za jakieś bita ma, co nie pasuje? Dobrego masz chociaż?
Pasuje.
Ta, pasuje. Już miałem tak idealnie ustawione. Czekaj, czekaj, jeszcze raz. Dobrze. Nawet przez to drzewo nie chcę przejść. Dobra. Trzymaj.
U ciebie, panie, wyżej. A sorry, niżej. Dobra. Ja sprawdzam, czy mnie słuchasz w ogóle. Wyżej troszkę. Dobra. Zobacz, jak pięknie wyszło. I co z tego, że my się tutaj naprodukujemy z tymi deskami, jak każda jest o jednej grubości. No, no właśnie mówię. No, tu, tu, tu. Tolerancja do dwóch metrów. Dobra, panie, chodź dalej. Wejdziemy, zrobimy środek, skręcimy elki, słupy, wzmocnienia i jedziemy do hotelu. Jutro zalewamy. To za chwilę zobaczycie, jak to skończymy, bo z tym jeszcze chwila nam zejdzie. Tak się wydaje, ale pozbijać to wszystko do kupy to nie jest takie proste. Każdy lubi, jak beton jest przed czasem, ale trzy godziny przed czasem tak trochę, tak trochę nieciekawie jeszcze jest to robić. Niepozbrojone, klepek nie ma, stempla nie ma, tam nie ma stempla. Przynajmniej tutaj, bo jest yy, bez nadproża. No i tam chyba, nie, tam nie musi być, tam są nadproża. No ale trzy godziny przed czasem trochę tak niefajnie. Tutaj damy sobie dystanse dwudziestki czwórki, bo boję się, że jak ścisnę, to ściągnę. Dlatego tu będą dystanse i na dole, bo to musimy bardzo mocno powzmacniać tą całą powierzchnię. Szkoda tylko, że za krótkie są te śruby, bo by dawał przez deski, ale mamy swoje. Mamy swoje, to jeszcze powzmacniamy, więc te będą delikatnie dokręcone, bo klepki będą trzymać, natomiast te będą na dole, bo tu będzie beton najmocniej prężył, więc damy te nasze większe. A tak to w porządku. Jeszcze deski dołożyć, bo jest za mało, żeby chodzić. No i można lać beton. Dzień jak co dzień, jak to się mówi. I tu musimy podnieść troszkę. Ale to mówię, jeszcze nie, nie lejemy betonem, więc pozbrojone czterdzieści chyba pięć śrubek tu wkręciłem, albo pięćdziesiąt śrubek wkręciłem. Dałem radę, nie? W życiu tyle nie dawałem. Zawsze dawałem dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, do trzydziestu. No ale trudno, deski trochę inaczej się robi niż O S B. No jak one opiją się wody, to wiesz, ile będą ważyć. Jakbym zrobił na wkręciki, to by wyrywało.
Trochę wodnisty, zobaczymy później.
Tego ja.
Ja się odsunę, bo dopiero prałem miesiąc temu rzeczy. <laughs>
Kurwa, fartuch masarski w takim domu.
Okulary trzeba ci dać, takie jak są teraz w modzie, szufbice, czy tam jak to się tam zwie. Upływa. Widzisz różnicę między O S B a deskami? Każda najmniejsza szparka jaka jest, wszystko wypływa. Dlatego płyty O S B swoje kosztują, ale ten wieniec będzie ładnie wyglądał na O S B, a tutaj będzie widać tą różnicę. Niedużo, ale to takie wiesz, milimetrowe sprawy. Gotowe. Bierzemy się teraz za sprzątanie, zapakowanie i jedziemy do siebie przepakować busa. I jedziemy teraz na Łódź. I wrócimy tutaj za jakieś dwa tygodnie dopiero.